Dzień dobry Państwu, Wbrew Cenzurze kłania się Tomasz Jankowski i tak, Sylwia Gorlicka zawitała ponownie na Wbrew Cenzurze. Witam serdecznie.
Witaj Tomku, witam Państwa, bardzo mi miło.
To ja już Sylwii nie będę przedstawiał, bo chyba wszyscy Państwo Sylwię kojarzą. Publicystka, zwłaszcza publicystka, bo to w dzisiejszym kontekście będzie miało najważniejsze znaczenie. Ja jeszcze, zanim przejdę do konkretów, to zapraszam Państwa także do polubienia naszego profilu na Facebooku. Tam również jesteśmy, tam również wrzucamy materiały, które niekoniecznie się akurat na Wbrew Cenzurze, na tym głównym kanale na YouTubie pojawiają. A dziś będziemy rozmawiać, jak już sam tytuł wskazuje, zadajemy pytanie, czy ukraińska korupcja już do nas dotarła. O korupcji na Ukrainie słyszymy ani nie od wczoraj, ani nie od 24 lutego 2022, ani też nie od 5, 8, czy 10, czy 15 lat, ale w zasadzie od samego początku niepodległej Ukrainy. Wszyscy, Polacy, którzy mieli do czynienia z wyjazdem na Ukrainę, zwłaszcza samochodowym, to mieli już chyba związane z tym kłopoty. Natomiast dlaczego dzisiaj o tym będziemy mówić? Warto sobie w ogóle też chyba, Sylwio, nakreślić, na czym polegają różnice, bo korupcja występuje również w Polsce i nie ma co tego ukrywać.
W każdym kraju właściwie.
Natomiast tak, właściwie w każdym kraju jakiś poziom korupcji występuje. Ale dlaczego ta ukraińska jest taka wyjątkowa?
No z tego względu, że jeżeli chodzi o korupcję na Ukrainie, to jest ona zjawiskiem endemicznym, właściwie nawet nieukrywanym, a jeżeli chodzi o Ukraińców w Polsce, prawda, to jest to po prostu wprowadzane w życie społeczne, ale gospodarcze, no Polaków w każdym dniu.
Mhm. I rzecz, która, może to warto też rozjaśnić bliżej, prawda, że na Ukrainie mamy do czynienia z taką powszechną akceptacją i w zasadzie czasami już z doliczaniem konkretnych wysokości, nawet łapówek do...
Wiesz, to się nazywa napiwek.
No tak, no to się nazywa napiwek, prawda? No ale chodzi o to, że ludzie nauczyli się już z tym żyć na Ukrainie. Jest to oczywiście bardzo obciążające, przede wszystkim zwłaszcza dla samych Ukraińców. No ale też trudno jest zauważyć cokolwiek, co miałoby to zmienić. Wręcz przeciwnie, ja nawet zauważyłem, że to zaczęło być wykorzystywane politycznie. Ja absolutnie nie chcę bronić tutaj postaci Sławomira Nowaka, do której mi jest bardzo daleko, no ale zwracam uwagę na to, że on wszedł w środowisko, w którym nie dało się w zasadzie inaczej postępować niż postępował, a teraz ma z tego tytułu, prawda, duże problemy.
Chcesz coś powiedzieć, to śmiało oczywiście, bo ja mam pytanie kolejne. <laughs> Jeżeli chcesz jeszcze do tego coś dodać.
To znaczy, chciałabym jedynie powiedzieć, że turyści właśnie, tak jak Tomek wspomniał, mogą być zaskoczeni wieloma sytuacjami, a są to sytuacje często turystyczne, na przykład korzystanie z busów międzymiejskich, takich powiedzmy dalekobieżnych, tak?
Mhm.
To znaczy wygląda sytuacja w ten sposób, że na przykład jedziemy sobie takim autokarem, wyjeżdża on z 10 km czy 15 poza miasto, w środku pola najczęściej jakiegoś, gdzie nie ma cywilizacji i <clears throat> kierowca oświadcza, że należy dopłacić do biletu, bo w przeciwnym razie osoby, które tego nie zrobią, zostaną zostawione w tym polu i mogą sobie dylować te 15 km z powrotem, czy na przykład szukać jakiejś chaty, <laughs> prawda, gdzie będą mogli się schronić.
No to jest...
Więc to jest jeden z tylko z przykładów, a mówię o tym z tego względu, że dużo Polaków teraz jest zafascynowanych Ukrainą, uważają, że to w ogóle wspaniały kraj i zapewne będą chcieli właśnie jeździć tam turystycznie, więc tak ostrzegamy, że będzie trzeba <clears throat> doliczać napiwek nie tylko do taksówki czy w restauracji, ale również po prostu do każdej sytuacji, na jaką Państwo napotkają.
No ja mam nadzieję, że jednak nie, że to się jednak zmieni. No ale właśnie, warto powiedzieć sobie też o przyczynach, bo w przypadku korupcji mówimy, no to o czym już wspomnieliśmy, mówimy na przykład o społecznej akceptacji, prawda? Mówimy o tradycjach poszczególnych państw, narodów, społeczności. Natomiast warto chyba wskazać na ten aspekt ekonomiczny. Otóż Ukraina jest krajem o największym chyba, czy jednym z największych, a już na pewno w naszym regionie największym rozwarstwieniu społecznym. To znaczy ta garstka oligarchów ukraińskich, która uwłaszczyła się na majątku po Ukrainie radzieckiej, tak bardzo odbiegła swoim poziomem życia, poziomem dochodów od większości Ukraińców, no że to też stwarza pewną pokusę korupcyjną. I ja tutaj chcę podać bardzo konkretny przykład. To znaczy, jeżeli ja mam, nie wiem, na przykład czekać w kolejce do lekarza, prawda, którego załóżmy, że nie ma prywatnie możliwości sobie wykupić takiej usługi medycznej, a stać mnie na to, żeby dać temu lekarzowi więcej niż stać na przykład przeciętnego Polaka, no to czemu mam tego nie zrobić, prawda? I to chyba jest takim głównym powodem. A przez to, że to trwa już tyle lat, bo to trwa, nie wiem, 25 czy 30 lat, jak sobie, zależy od kiedy będziemy to liczyć, no a w każdym razie od prywatyzacji majątku na Ukrainie, no to oni się chyba do tego już przyzwyczaili. Dziś żyje już całe pokolenie, które jest z tym wychowane, prawda?
Tak, ja chciałam nawet podkreślić, że takie sytuacje mają miejsce już w Polsce między Ukraińcami, to znaczy Ukraińcy są często zatrudniani na niższych, powiedzmy, stanowiskach w różnych urzędach w Polsce.
I spotkałam się z sytuacją taką, o której mówił, chwalił się sam Ukrainiec mi, że nie mógł załatwić sobie szybciej karty pobytu i żeby to zrobić szybciej, to po prostu poszedł do swojego kolegi, który pracuje w urzędzie, zapłacił mu 5000 złotych i kartę pobytu otrzymał szybciej niż mógłby, więc oni również tutaj po prostu, nawet między sobą, już później przejdziemy do tego, jak Polaków traktują, oni między sobą tutaj dokonują tego samego, czego dokonują u siebie w kraju.
Mhm.
I jeżeli chodzi o rozwarstwienie społeczne, ja już wcześniej mówiłam i pisałam, że Ukraina jest podobna do raczej takiego państwa rozbitego dzielnicowo. To znaczy po prostu konkretne podmioty Ukrainy należą dosłownie, można wręcz powiedzieć patrymonialnie do danego oligarchy. To nie jest tak, że on posiada sobie tak jak Kulczyk jakąś, nie wiem, część, nie wiem, sklepów, tak, autostrady.
Autostrady na przykład.
Teraz nam wyrasta taka zresztą oligarchia w Polsce, tutaj Obajtek, prawda, się nasuwa na myśl, <laughs> więc widocznie naśladują te modele i będą naśladować i nie będzie sprzeciwu <laughs> być może.
No, skala jest inna moim zdaniem jednak.
Tak, no na pewno, ale ja widzę po prostu pewne przygotowania, pewne symptomy.
Mhm.
No i po prostu najzwyklej w świecie na Ukrainie tak zwane pablatu, prawda? Kiedyś to było za Gorbaczowa bardzo popularne, kiedyś w Związku Radzieckim, jak się jechało z jednego podmiotu, przepraszam, federacji, no, z Związku Radzieckiego do drugiego, no to chodziło o reglamentację produktów różnych, no to żeby otrzymać ten produkt, no to albo był turysta radziecki wobec radzieckiego sprzedawcy skazany albo na patrzenie spod byka, jak to się mówi, albo po prostu pablatu, czyli dopłacił, czy w jakiś sposób po znajomości ten produkt otrzymał.
Mhm.
I tutaj na Ukrainie po prostu ewidentnie to zostało, nie tylko pozostało, ale również po prostu się rozkwitło, osiągnęło rozkwit.
Mhm. To w ogóle dotyczy też całego obszaru tego poradzieckiego, natomiast no, na Ukrainie to się zrobiło, mówię, no takim...
Tak dziwne, ponieważ bo tam nie ma na przykład tradycji plemiennych, bo w Azji Centralnej, no okej, tylko to są plemiona, to jest ich jakby tradycja taka, no
No tak. Bardziej nepotyzm niż korupcja, tak?
tak, dokładnie, to takie, bym powiedziała, od średniowiecza, natomiast tutaj to są ewidentnie takie no, teoretycznie nowoczesne państwo, teoretycznie leżące w Europie, a zachowujące się właśnie w taki sposób, znaczy obywateli zmusza się do zachowania plemiennego wręcz.
Mhm. I zanim przejdziemy właśnie do tej drugiej kwestii, czyli już samego tego charakteru tych wydarzeń w Polsce, no to warto sobie też powiedzieć, dlaczego to w ogóle dla Polski się stało zagrożeniem. Bo Zaraz tutaj będą oczywiście oskarżenia, że chcemy demonizować Ukraińców. Proszę Państwa, z Ukrainy po wybuchu tej nowej fazy wojny przybyło oczywiście do nas bardzo dużo ludzi. Ja jestem przekonany, że w większości to są ludzie uczciwi, którzy po prostu chcieli uciec przed wojną. No ale pamiętajmy o tym, że wyjechali stamtąd głównie ci, których już było stać na łapówki, żeby po prostu wyjechać. No pamiętajmy o tym, że na przykład.
I wynająć mieszkanie tym, którzy uciekali po prostu na obszar nieobjęty działaniami wojennymi.
No na przykład. Też. Oczywiście, że ten aspekt tutaj ma bardzo znaczenie, zwłaszcza wewnątrz samej Ukrainy. No ale dlaczego ja to też mówię? Pamiętajmy o tym, że Ukraina funkcjonuje od lutego, chyba nie wiem, tam 26 chyba luty, cały czas w stanie takiej generalnej mobilizacji. Czyli mężczyźni do 60 roku życia nie mogą legalnie wyjechać z Ukrainy. No muszą szukać różnych przepisów, nie wiem, luk prawnych, albo najczęściej właśnie łapówek, żeby z tej Ukrainy wyjechać. No więc wiadomo, że wyjeżdżają głównie ci, których na to stać. I stąd bierze się, moim zdaniem przynajmniej, to zagrożenie dla Polski, które w związku z tym procederem funkcjonuje, a nie z tego, że to akurat ludzie właśnie z Ukrainy przyjeżdżają, prawda? Nie wiem, czy warto by było wskazać jeszcze jakiś inny aspekt?
No nie, natomiast chyba sami Polacy dostrzegają, jakie samochody po prostu są na ukraińskich blachach.
Tak, dokładnie.
No nie są to tanie auta, nie jeden Polak marzyłby o takim aucie i często po prostu pół parkingu jest no, w jakiś, nie będę tutaj reklamowała żadnych <laughs> marek samochodów, ale wiemy, o czym mówimy, o samochodach, które nie kosztują kilkadziesiąt tysięcy, tylko w setki tysięcy złotych na przykład.
No właśnie, i to chyba najlepiej obrazuje to, o czym mówimy, bo zdają pewnie sobie Państwo sprawę, że absolutna większość Ukraińców nie ma dostępu do takich pojazdów. Przechodzimy do następnej części. Zaczynamy, Sylwia, teraz o ukrainizacji Polski w tym aspekcie rozmowę. Czy ta większa skala i te większe możliwości korupcyjne jakoś wzmagają efekt w Polsce? Polska i tak, jak już sobie powiedzieliśmy na samym początku, wcale nie zwalczyła tego problemu korupcji. Natomiast skoro przyjeżdżają do nas jeszcze bogatsi od nas, skoro ich możliwości są jeszcze większe, to czy ten efekt, nie wiem, czy są jeszcze jakieś dane, bo to chyba jeszcze za wcześnie, żebyśmy mieli na przykład dane dotyczące indeksu korupcji w kraju, prawda? No tym bardziej, że ja zawsze trochę się też śmieję, jak widzę te dane, no bo ciekawy jestem, jak ktoś to sprawdził, prawda?
Prawda, fałsz i statystyka.
No tak, no właśnie, więc to też zawsze sobie zadaję pytanie, jak są te badania robione, no ale to, o czym mówimy, czyli właśnie wzmaganie się niechęci Polaków do tych Ukraińców, którzy jeżdżą tymi samochodami, jak już tutaj sobie wspomnieliśmy, czy to też nie przekłada się właśnie na to funkcjonowanie Ukraińców w Polsce, Ukraińców wśród Polaków, przy instytucjach polskich?
I ten proceder korupcyjny, gdzie u nas jest popularny, bo u nas no też umówmy się, że są obszary, gdzie my rzeczywiście tą korupcję dopuszczamy, społecznie ją akceptujemy i w niczym nam to nie przeszkadza, prawda?
No tak, natomiast ja mam takie wrażenie, że za sprawą Ukraińców wracamy do głębokich lat 90., ponieważ nieporównywalnie mniejszą korupcję, stopień korupcji mamy, znaczy mieliśmy jakby no, dotychczas, niż na przykład w latach 90., gdzie praktycznie też na każdym kroku i policjantowi, i lekarzowi, i komukolwiek, i nawet nauczycielowi dawało się łapówkę.
Mhm.
Natomiast aktualnie wracają po prostu te modele zachowań. Ja chciałam tutaj jeszcze tylko wtrącić, że
Proszę, proszę.
to nie będzie tylko dotyczyło na przykład służby zdrowia czy nie wiem, policji i tak dalej, tylko będzie to dotyczyło każdego aspektu życia człowieka, ponieważ mamy do czynienia z rozwijaniem się już kontaktów półświatka z Ukraińcami, z tego względu, że są oni umieszczani w takich, nazwijmy to, depresyjnych dzielnicach różnych miast i są dostrzegalne już przez wiele osób, wielu moich nawet znajomych, te takie, bym powiedziała, syntezy polskiego półświatka z przestępczym światem ukraińskim, który po prostu będą współpracowali.
Mhm. Mhm.
Nie wiem, czy Państwo pamiętacie czasy mafii pruszkowskiej, mafii wołomińskiej. Właściwie w każdym mieście były mafie. Od Zakopanego po Szczecin po prostu wszędzie były jakby odłamy różnych organizacji przestępczych, nawet miały swoje takie nazwy, czy każdy w danym mieście znał powiedzmy ksywkę takiego przestępcy. Tutaj również będziemy mieli do czynienia z nowymi Pershingami i tego typu osobami.
A to wiesz co, ciekawe to jest to, co mówisz. Ja pozwolę sobie ciebie dopytać, a nie wydaje ci się, że to może pójść w drugą stronę, że na przykład może być konflikt między tymi, powiedzmy, polskimi gangami, które już mają ugruntowaną pozycję, a tutaj nagle przychodzi, no umówmy się, bogatsza i też doświadczona konkurencja z Ukrainy?
To znaczy, ja myślę, że wyrosną nowe, z tego względu, że ci starzy, brzydko mówiąc, oni nawet już powychodzili z więzień, oni, zresztą można dostrzec to w takich rzeczach jak seriale czy filmy pokazujące właściwie gangsterów polskich jako fajnych ludzi, z którymi byśmy chcieli wypić kawę i w ogóle oni są śmieszni i tak dalej.
Albo że się podporządkują na przykład, nie?
Tymczasem gnębili i tak naprawdę zdusili w dużej mierze potencjał gospodarczy naszego kraju, ponieważ żyli w symbiozie oczywiście z elitami władzy i dopóki żyli z nimi w symbiozie, to po prostu funkcjonowali, jak przestali być potrzebni, to zostali pozamykani do więzień.
No oczywiście.
Natomiast oni już powychodzili, oni sobie tam występują w jakichś tam programach, piszą książki i udzielają wywiadów, więc im się po prostu już nie będzie chciało, tak sądzę. Natomiast powyrastają nowe i które będą całkowicie, moim zdaniem, nie będą ze sobą konkurowały.
Raczej bym powiedziała, że na przykład miasta ze sobą będą konkurowały pobliskie, na przykład nie wiem kto, jaką część Mazowsza będzie zajmował, prawda, swoją działalnością.
Mhm. Tutaj takim obrazem skali jest, no to proceder może nie do końca korupcyjny, ale też ciekawy, jak słyszy się coraz więcej też głosów, no ja to też w swoim otoczeniu słyszę, nawet mogę się przyznać, że w mojej rodzinie, że no Ukraińcy jak wykupują mieszkania w Polsce, to nie tam po 4 czy 5, tak jak to Polak kupi i myśli, że jest bogaty, tylko od razu po 100 na przykład potrafią takimi liczbami rzucać.
Mhm.
Więc no to chyba też właśnie pokazuje tą różnicę, prawda? Która też ten potencjał...
Grunt robi też, bo to być może mają też za swoimi plecami jakichś też sponsorów, prawda?
Mhm. Tak, tak.
I będzie tutaj nowe pole do popisu, bo tak myślę, że te pieniądze, powiedzmy, które jeszcze na Ukrainie są w formie jakichś przedsiębiorstw i tak dalej, będą musiały pozostać w rękach osób, które dały broń, ale w leasing. O tym się zapomina. Broń amerykańska na Ukrainie została dana Ukraińcom w leasing, czyli trzeba będzie to spłacić. Nie będą mieli na to pieniędzy, więc będą spłacać w formie, no w naturze, tak? Czyli będą prawdopodobnie oddawać im całe sektory gospodarki takie strategiczne. Więc bym powiedziała, że no tutaj będzie też i sponsoring i w związku z tym będą się przenosić do Polski, gdzie no ta sytuacja już była, tak, już nie mamy własnych tak naprawdę marek, żadnych poważnych.
Mhm.
Samochód elektryczny był zapowiadany chyba już kilka lat temu i do dzisiaj go nie ma.
Oj,
<laughs> Tak, więc natomiast będziemy wracać oczywiście teraz do sytuacji tych korupcyjnych w Polsce.
drugiej Japonii też nie ma, no już.
Może
No właśnie, pytanie, czy oprócz tego przykładu, który wskazałaś, czy jesteś w stanie, no oczywiście nie z imienia i nazwiska, prawda, ja sobie z tego zdaję sprawę, ale czy jesteś w stanie wskazać o przykłady jakichś działań, o których słyszałaś, takich korupcyjnych właśnie typowo?
tak, na przykład mój znajomy, dyrektor jednego ze szpitali w Polsce, mogę powiedzieć, że zachodnia Polska to jest, dostał dosłownie nakaz zatrudnienia całej rzeszy Ukraińców na takich stanowiskach typu pielęgniarka, prawda, salowa i tak dalej.
Mhm.
I już Polacy są oswajani, bo oczywiście to nie są duże sumy czy upominki bardzo drogie, ale są oswajani z tym przez samych ukraińskich pracowników w tym szpitalu, gdzie żeby na przykład pielęgniarka zmieniła łaskawie pościel, no po prostu daje się jej no, do ręki banknot, tak?
Mhm.
Nie wiem, 100 zł czy 50, zależy. To jest korupcja, nie oszukujmy się.
No tak, czyli oczywiście, bo to jest proceder, który znamy w Polsce, ale tutaj właśnie to, co powiedzieliśmy wcześniej,
Tak, to jest jeden z przykładów. Jeszcze dyrektor został zmuszony do tego dodatkowo, <laughs> prawda?
że skala rośnie, prawda? Że już nie podarek jakiś tam upominek mały, tylko po prostu banknot, prawda? I wtedy mogę wykonać usługę.
Tak, oczywiście i takich sytuacji jest dosłownie coraz więcej. Ukraińcy Świetnie się w tym czują, uczą nas tego, że to jest normalne, czyli cofają nas w rozwoju, możemy tak to ująć. I no, zaczynają właśnie zajmować w różnych miejscach różne stanowiska, do których my będziemy mieli dostęp, bo my do jakiegoś dyrektora szpitala, umówmy się, nie mamy dostępu, tylko prędzej do pani pielęgniarki czy salowej.
No właśnie. No oczywiście. A coś spoza służby zdrowia?
Spoza służby zdrowia, no to tak jak tutaj wspomniałam, w urzędach to się zdarza, no, na tym niskim szczeblu oczywiście.
Mnie najbardziej interesuje na przykład taka kwestia, pewnie dopiero do tego dożyjemy, ale wiesz dobrze, że w Polsce funkcjonuje teraz takie prawo przetargowe, prawda?
Mhm. Aha.
I tutaj pewnie będzie największe pole do popisu dla wielu.
No tak, dla firm no, zawsze tak.
Firmy, krzaki, prawda?
W ogóle oczywiście konkursy, które są robione pod konkretną firmę i są tam stawiane takie wymagania, które inna firma nie jest w stanie sprostać albo po prostu nie ma.
No właśnie.
Na przykład, nie wiem, niebieski kolor ubrań, tak, pracowników <laughs> załóżmy, tak teraz mi się rzuciło, a tylko ta firma ma niebieskie mundurki.
No tak, tak, klasyczna taka metoda.
Tak, i po prostu niestety z całym szacunkiem, prawda, do narodu ukraińskiego, bo ja tutaj, tak jak wspominał Tomek wcześniej, nie namawiamy do jakichś zachowań antyukraińskich, ale po prostu mamy z tym do czynienia i będziemy mieli w coraz większej, że tak powiem, liczbie obszarów swojego życia. Tych przykładów tak naprawdę się mnoży.
A no właśnie, ale dlaczego będziemy mieli z tym do czynienia? Bo przecież, tak jak sobie powiedzieliśmy, wcale nie dlatego, że jacyś, nie wiem, Ukraińcy się rodzą źli i tak dalej, a wręcz przeciwnie.
A jeszcze tylko, przepraszam, dodam, policja również ma zakaz tak naprawdę, tak jak my kiedyś się śmialiśmy z krajów skandynawskich, z Niemiec, ukrywania etniczności sprawców przestępstwa.
Mhm, proszę. Mhm. Do tego dochodzę właśnie.
<laughs> Tak więc tutaj policja również ma, można powiedzieć, związane ręce, czy dziennikarze, którzy podają po prostu informacje.
Mhm.
A mamy do czynienia często w tym momencie, niektórzy nawet sugerują, oczywiście prześmiewczo, że może gdyby jednak w drugim języku jeszcze umieszczać ogłoszenia na temat poszukiwania sprawcy jakiegoś przestępstwa, to może byłoby to skuteczniejsze, ponieważ <laughs> swój złego zna, prawda, w tym sensie, prawda?
Aha. No tak, ale to, o czym mówisz, powoduje też to, że społeczeństwo w Polsce jest naprawdę już zastraszone. To znaczy nikt nie będzie raczej chciał publicznie pisać o takich przypadkach, nawet jeżeli je zna, bo zaraz będzie oskarżony o bycie tam ruską onucą, prawda, bo nie wiem, obniżanie potencjału obronnego Ukrainy, a tym samym Polski.
Bo przecież dla rządzących Polską obrona Ukrainy jest, no oni się zachowują tak, jakby to było dla nich być albo nie być, prawda?
No tak, dlatego tutaj to, co powie...
No to już mniejsza o to dlaczego, tak? No ale i to powoduje pewien problem i ze zgłaszaniem samego procederu. A jeżeli tych procederów nie będziemy zgłaszać, jeżeli nie będziemy rozliczać tego typu czynności, jeżeli nie będziemy po prostu zwalczać tej przestępczości, no to przecież ona będzie tylko rosła. Bo ci ludzie, nieważne czy to są Ukraińcy, czy nie wiem, czy ludzie z Bangladeszu, no ludzie, co do których przestępstw nie będzie się zgłaszało, po prostu będą się czuć bezkarni i będą tylko powiększać swój stan posiadania, że tak powiem, prawda?
Tak, problem polega na tym, że no, dobrym przykładem tutaj jest mieszkalnictwo czy wspólnoty mieszkaniowe tak zwane, w które zatrudniają Ukraińców do, nazwijmy to, napraw czy wymian różnych urządzeń, na przykład no, wodnych i tak dalej.
No właśnie, to...
Człowiek płaci czynsz, różne inne opłaty, prawda, po to, żeby później, w cudzysłowie oczywiście za darmo, mieć wymieniony licznik, czy zgodnie z prawem, bo w innym przypadku będzie mu na przykład naliczany ryczałt, prawda, który jest mniej korzystny dla mieszkańca.
Mhm.
I problem polega na tym, że przychodzi taki Ukrainiec i po prostu mówi, że jeżeli nie dasz mi tam powiedzmy 300 zł czy 400, to ja nie wymienię ci tego urządzenia. Tutaj jeden z czytelników do mnie napisał, że przecież można to nagrać komórką i tak dalej. No bardzo fajnie, tylko że według prawa polskiego chyba, z tego co się orientuję, jeżeli nagrywamy kogoś bez poinformowania go uprzedniego o tym, to po prostu nie stanowi ten materiał dowodu w sprawie. Jest to oczywiście pewien nonsens. Tutaj bywały odchylenia od tego, tam no, nawet podawał czytelnik, znaczy ja
Są różne, tak. Mhm.
prawda, sprawa Rywina na przykład.
Są różne interpretacje, bo też akurat, bo to jest tak zwany, tak, owoc zatrutego drzewa.
A to zależeć będzie od sądów, tak.
No nie, kiedyś było tak, że nie uznawaliśmy tego, teraz możemy nie uznawać, więc no.
No tak, no przy sprawach...
Natomiast ja też, powiedzmy sobie szczerze, wątpię, żeby, nie wiem, pani Krysia czy pan Staszek w bloku w ogóle zakładali coś takiego, że muszą nagrywać pracę jakiegoś, no, prawda, nie po to za to płacą.
Tak, szczególnie, że to na gorąco się dzieje i ludzie też po prostu ulegają emocjom i nie myślą w taki sposób ostrologiczny, że na przykład będę nagrywał coś, tak?
Mhm. No właśnie.
Bo nie są do tego przyzwyczajeni.
No oczywiście.
No chyba, że nie wiem, <laughs> pracują dla służb bezpieczeństwa, no to wtedy to może są przyzwyczajeni, ale za wielu ich nie ma i tak, we wspólnotach mieszkaniowych, natomiast no, ja po prostu wiem prawie że z pierwszej ręki, no Po prostu moja koleżanka miała taką sytuację i niestety nie zgłosiła tego i sąsiedzi również nie zgłaszali tego, ponieważ wiedzieli, że po pierwsze sprawa nie zostanie załatwiona, a po drugie, że mogą się nawet narazić na coś, prawda?
No to za wielu ich nie ma. I pewnie nie mieszkają w jakichś takich blokach.
Będą się narażać i może na przykład, załóżmy, mamy sklep.
No właśnie.
Ktoś ma sklep od iluś tam lat, boi się zgłaszać takich rzeczy, na przykład wewnątrz na zapleczu wymieniane urządzenie, ponieważ na przykład ktoś nasze mu skarbówkę, która musi mieć 80%, prawda, skuteczności, czyli najzwyczajniej w świecie będą siedzieli dotąd, aż coś znajdą i wtedy doprowadzają do ruiny takiego przedsiębiorcy, więc będą się bać zemsty nawet jakiegoś rodzaju.
Mhm. Oczywiście, poza tym ludzie chłoną tą przestrzeń informacyjną i widzą, że no, Ukraina, Ukraińcy są teraz święci, prawda? Nic nie można za bardzo powiedzieć.
Tak, biedni i poszkodowani, dlatego trzeba być dla nich miłymi.
Dokładnie. W każdym razie, jeżeli miałbym sobie czegoś, proszę Państwa, życzyć z Ukrainy, to bardziej kwasu chlebowego niż korupcji. Ja czekamy na Wbrew Cenzurze na Państwa opinie, na Państwa komentarze. Może Wam też zdarzyły się takie sytuacje. Możecie je oczywiście pisać anonimowo pod tym filmem. Moim i Państwa gościem była Sylwia Gorlicka. Dziękuję Ci, Sylwia, bardzo.
Dziękuję Ci, Tomku, dziękuję Państwu.
A ja zapraszam oczywiście do subskrypcji naszego kanału, polecania go, łapek w górę i cokolwiek, co Wam jeszcze przyjdzie do głowy, żeby tą strefę wolnego słowa tylko poszerzać. Dziękuję Państwu, do zobaczenia.